Hej, cześć, siemka, witam was, jak tutaj już widzicie, o tutaj wyszła nowa edycja kart FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Wyszła właśnie dzisiaj. Przeczytam wam, co tu jest. Wy tego chyba nie zobaczycie. A może wy zobaczycie? Złapię? Złapałem to sobie, zobaczcie. Ja tego nie będę czytał, bo to było zeszło trochę. Dobra. I karty już na razie mam takie. Karteczki są nawet spoczko. Chociaż coraz mniej się chyba przykładają do, tych, do robienia tych kart. I za każdym razem są tutaj inne. Tym razem jest na górze. Ostatnim razem było... Gdzie to było ostatnim razem? Po boku? Nie wiem, nie pamiętam. I tak, i mamy dwie rzeczy, które będziemy nakręcać. Mamy mega zestaw startowy i blisterek. Na pierwszy rzut oka pójdzie mega zestaw startowy, bo jak, sam, jak w samej nazwie jest, to jest na start. Więc zacznijmy. Osorki, ruszyło się, dobra. I jedziemy. Trzeba to ładnie poobcinać. Tego nie, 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 o nie, o nie, o nie, jest, dobra. Obcinam. Jest. Fuh. Ale jak zawsze ładnie pachnie, jako początkowy zestaw. I dobra, i jako limitkę mamy Hazarda. W limitki liczyłem na coś lepszego. Limitki mogę wam powiedzieć, że nie są zadowalające. Kurczę, co tu robię jeszcze ta dania z ostatniego odcinka. Czekajcie, bo tu jest dania i... Dobra. Jeszcze jedna limitka powinna być, jak się nie mylę. Takie jedna czy dwie? Nie, jedna, bo ja bym szukał cały odcinek tej jednej karty i bym jej nie znalazł. Yy, mamy X X L limitka, to jest Paul Pogba. Subcia karta, ładna. I mamy koszuleczki na karty. O, nawet takie o. Przydadzą się początkowym zbieraczom, a ci, co już zbierają duże, jak na przykład Sebek, doktor Radian, czy Szalony Kolekcjoner, czy na przykład ja, to już takie koszulki na pewno mają. Czyli może nie z tym nadrukiem Panini, ale ogólnie mają takie podobne koszulki. Też takie rodzaje, to jest wszystko to samo. Dobra. Koszulki możemy sobie tutaj odkładać, nie muszą być na widoku. Mamy siedem saszetek. Lista kontrolna. I otwórzmy sobie ją. Pokażę wam, jak wyglądają karty takie najważniejsze. Dobra.
Zobaczcie sobie, są po dwie, po dwie bazowe, nie, są po trzy bazowe. Nie, po pięć bazowych z każdej edycji. Dobra, najpierw zobaczcie sobie Goal Machiny. Co to ma być? Patrzcie, to jest taki rząd Goal Machine'ów. Patrzcie. Są Goal Machine, patrzcie. Czekajcie, palca muszę znaleźć. A no gdzie jest? To jest to? A tutaj jestem, patrz, tutaj Goal Machiny. Patrzcie, tutaj Goal, Goal Machiny. Są key playery, one to watch. I Goal Machiny, key playery, one to watch. Nie było widać tego, ale... O, Goal Machine'ą jest Ronaldo. Mhm, i szukamy Messiego. Pewnie będzie gol jako gol... Nie. Tak, jest Ronaldo jako Goal Machina i Messi. Messi jako Goal Machina. Jest, jest. Jako one to watch z Realu. Je. A, już wiem, jak o co chodzi, bo, bo są koło siebie z Realu i wszystkie, wszystkie kluby. Dobra, to jest dobrze zrobione. To żadnych takich innych nie ma nowych. Pójdźmy do tyłu. I tu tak, mamy fansy. Czekajcie. Fansy, nie, nie wiem, czy zmieścicie się. Fansy. I takich takich bardziej, takich fansów fajniejszych należy chyba Javier Mascherano, Fernando Torres, Shinji Kagawa i chyba tyle. I Rooney, o Rooney, nie zauważyłem Rooney, i Rooneya. Defensive Rocks to, to do nich należy Diego Lopez z takich fajniejszych, Piqué, Varane raczej, Thiago Silva oczywiście. No i tyle. Game Changer, już mam jednego Game Changera, mam danego, mam tego pana Sneijdiego. Nie mam jeszcze Bale'a, Suareza, z tych takich lepszych to nie mam jeszcze Bale'a, Suareza, Tomasza. Nie wiem, czekajcie, bo tutaj czytam, sorry, że nie widać, ale nie mam jak to pokazać, bo to jest bardzo duże, naprawdę, to jest mega duże. Gdzie tu jeszcze jest? Jakoś to muszę zmieścić. Tutaj są Dynama. Ja mam żadnego tutaj. Inventivenesy są takie. Dwa, dwanaście men, czy coś takiego, nie wiem co to jest. I ikony. Jest Ronaldo jako ikona. Nie. Attacking Trio i Top Masters. Na Top Masterach Attacking Trio jest, jest Realu, Bayernu i Real. Real. Kurczę, no nie, nie wiem, nie mogę tego złapać. Real, Bayern i, i Barcelona.
A tutaj jest Ronaldo i T P. To w Masterach. I jeszcze tylko legendy pokażę, bo już... O, legendy. Michael Laudrup, Peter Schmeichel, Schmeichel, Schmeichel. Kurczę, to jest Alan Shearer, Marco, Marco Van Basten i Ferenc Puskas. I tutaj jest Signatures, czyli z ten, z autografami są cztery karty. Więcej nie ma. Dobra, ja to muszę szybko otworzyć, bo jeszcze mamy siedem saszetek. Nie zdążymy chyba, ale dobra. Będzie na to na dwa odcinki. Dobra, idziemy z pierwszą saszetką oficjalnie na odcinku. Pierwsza saszetka. W pierwszej saszetce znajdziemy One to Watch. Ter Stegen. I tu mamy International Star. Zobaczmy sobie, co ile są te One to Watche są. Co? Czekajcie, bo tu muszę odkryć, bo to jest... Jedną ręką muszę trzymać wyraźnie. Dobra. jeden na siedem, a International Star... International Star. No nie, International Star jeden na trzy. No co, co, to, to, to nie jest za dobre. Dobra. Pff, możemy wsadzić, chociaż to nie jest za dobre. No saszetka nie najlepsza. Ale pierwsza saszetka to zawsze można ją uznać, że jest dobra. Bo nic nie mamy, więc powtórek nie ma. To zawsze można uznać, że saszetka udana. O, teraz mi się ładnie otworzyło, musi być coś dobrego. Czekajcie, tutaj będzie coś. Ja! Ja! Jak wam się ładnie... Ja! Co ile jest Singapore? jeden na dwadzieścia, ale... Jak wam się ładnie otworzy saszetka, to znaczy, że dostaniecie coś dobrego. Tak samo jak ja, Gerard Piqué. Autograf. Patrzcie, jaka piękna karteczka. Obrońca, tu widać zdjęcie. Taki na hiszpańsko, takie kół, kółeczko, tak jakby Hiszpania, że... Że on jest albo, że on jest z Hiszpanii, albo z Ligi Hiszpańskiej. Coś z tego pewnie z Hiszpanii. Pewnie to jest dlatego, że jest z Hiszpanii. Ale dobra, tu mamy Cavani, to nawet mi się na to nie chce patrzeć, że ja mamy, mamy naszą zdobycz i tu mamy Defensive Rocks, Defensive, Defensive jeden na osiem, o to dobra saszetka. I teammate. To jest Maicon, Maicon. Jeszcze pięć saszetek, to będzie na dwa odcinki podzielone.
Dobra. Dobra, teammate. Dobra, teammate. Buff, o, sorki. Buffon. Fernandez. Marchisio. To i uwaga. Game Changer Luis Suarez, co? dwadzieścia osiem saszetek, to jest bardzo dobrze. Jeszcze ten pies. <laughs> Pies. Cztery saszetki nie zdążymy na pewno, to mam, mogę zapewnić, więc będą dwa odcinki podzielone. Na dwa odcinki to będzie podzielone. Więc jak będzie przerwanie w odcinku, to się nie dziwcie, włączcie kolejny po prostu odcinek. Aj kurczę. To będzie na pewno na dwa odcinki podzielone. Te karty są za ładne, żeby to na... To można... Czekajcie, jak to... To by można było zrobić. Czekajcie, nie patrz. Ja się nie, nie widzę tego. Ja widzę tylko kamerę. Jakoś tak. Dobra, nieważne, lecimy. Dynamo. Asamoah. Dynamo jest co? dwadzieścia trzy saszetki. Ja, jak tego nie widać, się nie dziwcie, bo ja jedną to ręką trzymam, a drugą ręką muszę patrzeć. Trzymaj sobie saszetkę. Dobra, to mi się nie mieści. To na te słabsze będę stawiał. Jak na przykład internacjonalki. Fans favorite. Xiliong. Nie chcę tego wymawiać po prostu. jeden na jedenaście. Patrzę, pokażę wam dokładniej. O, dalej Panini stosuje takie punkty bonusowe w fansach. I ten jest za One to Watcha. Nie, za defensywa.